Witam bardzo serdecznie w trzeciej i ostatniej części naszego kwietnika wiszącego. W tej części pomalujemy Altaxem szybko schnącym impregnat ochronno-dekoracyjnym w kolorze dębu. Kurwa, cały zakurzony. Tyle lat go nie używałem. Całość sobie zabezpieczę. Wałek, pędzel. Jak trzeba będzie jeszcze, to palcem gdzieś, nie? Dobra. Trzecia, ostatnia część. Maluję. Całość zabezpieczam. Czekam 24 godziny i jedziemy na instalację. Jak to wygląda w środku? Jest to. Trzeba ostrożnie. O, ładna konsystencja. O, taka troszeczkę delikatna, ale to delikatna galareta. Miałem w ogóle zabezpieczyć to olejem, ale niestety olej się zszerpał, bo coś innego robiłem. Więc mówię, kurczę, zabezpieczę impregnatem, którego mam tam sporo. Kolor dąb. O, nawet ładnie wygląda. Walę takie grubsze warstwy. Mówię, żeby drugi raz tego nie impregnować, tylko po prostu jedną taką grubszą troszkę. No to wyschnie szybko dosyć. Jak jest przepływ powietrza, to wyschnie. <laughs> I tutaj, tu jeszcze w środku też dam. O, ciach. Ładnie środeczek. Tutaj muszę zabezpieczyć i dobrze to akurat trochę taką podpórkę, <laughs> żeby mi się nie wyjebało. Tu zabezpieczę i taką dziurę zrobiłem, ale to specjalnie, no bo mówię tak, deszcz będzie padał, naleci tu do środka, jak to zamknę całość i woda będzie stała i zacznie mi to gnić, a tak to jest jakiś tam odpływ.
O, bardzo ładnie, wuja. Tutaj. Tutaj jeszcze. O, pięknie. Dobra, to tak nie będę napieprzał za bardzo, bo to już pójdzie wałkiem. To zostawię, to zostawię. No tutaj te trudne miejsca oczywiście. Ładnie sobie je opierdzielę. Potem przelecę wałeczkiem wszystko. Położyć to. Już ładny kolor jak się robi. No ładnie, kurwa, idzie. Ładnie, ładnie, ładnie. Jestem bardzo zadowolony. Walę teraz, kurczę, tą farbę, ten impregnat w te szczeliny tutaj. Żeby w miarę możliwości całość zakryć. Walcie ile wlezie tam, kurwa. Byle żeby dobrze przykryło. A co najważniejsze, drugiej warstwy nie będzie trzeba kłaść. No to prawie cały przód pomalowany. Tutaj środek. Tu jeszcze mi zostało. Pierdzielę, nie używam tego wałka, tylko wezmę normalnie pędzlem, to wyjadę i już tylko grubo walę. Grubo nawalam tego impregnatu, żeby dwa razy nie malować. Każdą dziurę ładnie wzdłuż słoi. Kurwa, mogliby taki impregnat wymyśleć do aut, do lakieru. Kurwa. Dzisiaj by auta nie miałyby Rudini na sobie. <laughs> Kurwa się pochlapałem. O, tutaj właśnie w tych miejscach. Przejechać sobie tutaj i ładnie tam wepchnąć ten pędzel. Teraz to jeszcze nie ma koloru, jak to wyschnie. Będzie bardzo ładnie wyglądało. Musi złapać ten swój prawdziwy kolor po wyschnięciu. Dobra, jadę dalej.
La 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 la. Kurwa wuja, ty to masz talent malarski. Takie lej na mur żeś odjebał. Można powiedzieć, że tą stronę już jest prawie skończona. Jeszcze zrobimy drugą. La, pan porucznik od saperów poszedł na zające. Spotkał w lesie dwie panienki na głosie kopiące. Ulaj dusza, niech się rusza. Hej, hej, ha, ha, ulaj dusza, niech się rusza. Dziewczyno moja. Okej, no można powiedzieć, że ta strona już jest zrobiona. Sobie odwrócę i pomaluję sobie drugą mańkę. Chwilę muszę poczekać, tutaj niech wyschnie. Ja mówię, nie pokażę na razie, jak to wygląda, ponieważ nie ma jeszcze tego koloru takiego. Musi to po prostu wyschnąć, tak? Ten kolor musi się jakby tak wzbogacić, bo to na razie to wygląda tak lekko zmatowione, ale już w niektórych miejscach już jest ładny kolor taki dębu, nie? Taki złoty, lekko przechodzący w rudy. Kurwa, no mnie się podoba. Mogliby stworzyć jaki, kurwa, impregnat do aut. Zajebiście domalowane. Dobra, odczekałem którąś godzinkę, żeby to troszeczkę tam doschło sobie, żebym mógł po prostu przewrócić. No i przyjechałem na drugi dzień. Wygląda zajebiście, mi się podoba bardzo. A zwłaszcza te elementy, które nie były w ogóle szlifowane, czyli po prostu zostawiłem tak, jak paleta wygląda. Bez żadnych poprawek szlifierskich. Jest dobrze, kurwa. Strzelał z tego nikt nie będzie. Ma wisieć. Nie pokażę wam teraz tego, a zobaczycie sobie już, jak to zainstaluję. Kurwa, będzie ładnie wyglądało, naprawdę. No z bliska wiadomo, gdzieś tam jakieś tam te rzeczy gdzieś tam no, odstają od <laughs> normy. Ale całość się prezentuje super. Co więcej, z daleka będzie naprawdę to ładnie wyglądał, bo tak sobie akurat to postawiłem, tak odszedłem troszeczkę od warsztatu i tak na to patrzę i no kurwa, ładny taki dąb. Pierdolnąłem, słuchajcie, jedną grubszą warstwę, zostawiłem i wyschło i prezentuje się super. Ok, ja to walę na auto, no i jadę do domu instalować całość. Za chwilę wracamy.
I to będzie ta ścianeczka. Cześć. Może w czwartek pojadę. Dobra, dziury mam zaznaczone. Teraz sobie nawiercimy dziury. Kurwa, mnie to martwi jedna rzecz, bo tu jest zbrojenie.
Czy akurat wywier?
I czy kurwa akurat trafię? Kurwa, ten wieszak cały na pranie. I tu widzę jedną dziurę akurat na wprost ustawiłem, więc będzie pasowało. To troszeczkę do prawej. No dobra, chuj, spróbujemy. Zobaczymy, co z tego będzie. Dziury wymierzone. Wiertałem, ja pierdolę. Hilti? Kurwa, to jest ze 3 metry kabla. A kurwa, ogień we wsi. Kurwa, muszę iść po młotek, ej. Jak ja je teraz, kurwa, te kołki wbiję. No ładnie pasują. Jeden. Drugi. Ale wam kurwa pokażę. Proszę bardzo. Ciach, kurwa. Zajebiście. Dobrze, to ja teraz idę po młoteczek. Zaraz będę. Dobrze, znalazłem najlepszy młotek w chałupie. Lepszego nie miałem. Klucz francuski. <laughs> No zajebiście, kurwa, wuja. Dobrze. To.
<laughs> Kurwa, wuja, ale żeś odjebał. No teraz wam pokażę, kurwa. Teraz wam pokażę. A dokładniej pokażę wam efekt moich trzech odcinków, czyli 2 dni pracy. Całość prezentuje się tak. Kurwa. Zajebiście. Proszę bardzo, wahaki. Też fajna sprawa, bo ja bym chciał, to będę chciał to wyżej ustawić, to po prostu sobie ściągam i ustawiam już na te szczebelki, nie? Albo jeszcze wyżej, no w sumie jeszcze wyżej nie będę mógł, bo tu już jest ten sznurki na pranie. Kurwa. Zajebiście. Ładnie, solidnie. Kolor się ładnie przyjął, jestem bardzo zadowolony. Miało być nieładnie, a zarazem ładnie, jak ja to opiszę. Taki ładny brązik. Brązik taki rudy, kolor dębu, nie? No i tu już pójdą sobie jakieś tam kwiatuszki, tutaj coś można dać, tutaj można coś dać, ewentualnie coś tu można sobie wrzucić, a tutaj wyeksponować jakieś kwiaty. Więc tak sytuacja się przedstawia. Ja bardzo dziękuję za oglądanie, życzę wszystkiego dobrego. See ya. Kurwa, wuja. Całą chałupę będziesz musiał tak opierdolić. Albo nie, wszystkie balkony, kurwa, w bloku. To będzie myśl.